Siemaneczko! W tym odcinku odbierzemy sobie Summer Event w Pet Simulator X. Otworzymy sobie też Sailor Eggi, które nam wypadną z tego eventu. Zaczynamy odbieranie naszego Summer Eventu. Ja już trochę odbierałem tego eventu, więc zaczniemy sobie od 33 poziomu. 33 poziom, 34 i dostajemy 400 milionów gemów. W ogóle zobaczymy sobie, ile od 37 poziomu wyleci gemów z tego eventu. Więc wyzerujmy sobie gemy, czyli po prostu włóżmy je do banku. Okej, gemy wpłacone, więc możemy odbierać sobie dalej. 15 triple coinów, 500 tysięcy nowej waluty, ultralak, 500 milionów gemów. 1 milion waluty i Sailor Egg. Już mamy pierwsze 2 biliony. Właściwie to niecałe 2 biliony. Jest jeszcze ten bilion, zanim gemy do banku włożyliśmy. Powiem tak, dużo leci gemów z tego sezonu. Odbieramy sobie kolejne nagrody. Okej, skończyły nam już się gwiazdki. Wyleciało nam z tego trochę boostów i 3,5 miliarda gemów. Jest ten miliard wcześniej. Oraz troszkę summer waluty nam też wyleciało. Teraz przechodzimy sobie do openingu Sailor Eggów. Mamy takie jaja 3, więc otwieramy je. Zobaczymy, co nam wyleci. Fajnie by było, gdyby huge wyleciał. Dobra, otwieramy je! Klikamy, klikamy, klikamy! Klikamy i... Dobra, ale mamy jednego rainbowa. Huge nam nie wyleciał, ale jednego rainbowa mamy. Reszta to po prostu dwa te Sailor Sharki. Akurat już tu mam jednego, ponieważ otwierałem już to wcześniej, bo ten sezon już odebrałem trochę wcześniej. Do 33 poziomu, jak widzieliście na początku odcinka. To już na tyle, przypominam. Subskrybujcie, lajkujcie i piszcie fajne komentarze. To już na tyle, do zobaczenia.